Zwolnij trochę, skręcę, skręcę, mocno, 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 mocno. Mam nadzieję, że nie zgniotłem mikrofonu.
Świetnie, trzech chłopów próbuje, w tym jeden ślepy, sprawdzić płyn hamulcowy w Mini, nie? Ja mam wrażenie, że zasuwamy masakrycznie.
<laughs> My stoimy w miejscu, Andrzej.
Co ty gadasz?
Jeszcze w dół. I w lewo.
Nie wiem, czy jadę, czy nie.
Jedziesz. Stary, świetnie jedziesz.
Mojego kolegi. No witam Was serdecznie. W poprzednim odcinku jeździliśmy na krosach. To były takie małe motory w porównaniu do tej maszyny, ale było fajnie. Natomiast dzisiaj subskrybujcie, lajkujcie. Jeszcze tylko o tym powiem, żebyście dali lajka, subskrybowali, bo to jest nasz napęd. I już przechodzę do tego, co się wydarzy dzisiaj. A dzisiaj <laughs> będzie prawko na ślepo. Zobaczymy, jak sobie Filip poradzi i Andrzej, i czy z zamkniętymi oczami będą w stanie pokonać to, co osoby zdające prawo jazdy muszą pokonać czy przejechać ze wszystkimi zmysłami. A ja się przyglądam tej maszynie i Wam życzę miłego oglądania.
Każdy z nas to przechodził, ale na pewno nie w takiej formie. Postanowiliśmy sprawdzić, czy jest możliwe zdać egzamin na prawo jazdy, nic nie widząc. Czeka nas egzamin na placu, czyli sprawdzenie płynów, świateł, przygotowanie do jazdy i łuk. Na miasto niestety nas nie wypuszczono. Jak sobie poradziliśmy, ocencie sami, ale lepiej nie róbcie tego w domu. Siema, dzisiaj dzięki uprzejmości Szkoły Jazdy Elmol będziemy robić egzamin jazdy na ślepo, nie widząc.
Kacper się bał, więc wziął dublera Adriana.
To jest Kacper 2.0, nie?
Generalnie za dużo jadłem i przestałem być fit i dlatego dzisiaj wyglądam, jak wyglądam.
Zdajemy cały egzamin praktyczny, czyli będziemy musieli przygotować samochód do jazdy, sprawdzić płyny, światła i tak dalej, oczywiście nie widząc tego, ponieważ każdy z nas będzie miał partnera, który będzie jego oczami. Losujemy papier, nożyce, kamień, czy wybieram.
Papier, kamień, nożyce, no.
Ty, to ja gram z tobą o bycie partnerem dla ciebie.
Nie, to ja wybieram partnera sobie.
A, wybierasz, to sobie wybieraj.
Ale no muszę najpierw, w sensie kto wybiera partnera?
Słuchajcie, wybór partnera jest zawsze trudny. Ja na przykład wolę partnerki.
Że ten, kto wygra, ten wybiera kolejność zdawania egzaminu i partnera dla każdego.
Że ten decyduje o wszystkim.
Ten decyduje wszystkim, no.
Dobra, okej.
Dobra. 3, 4.
3, 4. No, nic.
Nic, ale to tak może być? Czekaj.
Ale nie, poczekaj, bo to każdy...
Może być, no. Muszą być na przykład dwa kamienie, jedne nożyczki.
Tak, no.
3, 4.
3, 4.
4. <laughs> Twarde, twarde głowy.
3, 4.
3, 4.
Wygrał. <laughs>
Wygrał!
Wygrałem! Ty zaczynasz, ty jesteś jego partnerem.
No dobra, no i namówił.
Ale to jest twoim partnerem.
No dobra, Filip.
Ja wezmę tutaj do pomocy.
<laughs> Spotykamy się drugi raz w tym programie i drugi raz na ślepo.
Drugi raz mam oczy zasłonięte.
Dobra.
Pierwsze macie czynności kontrolno-obsługowe, czyli jedno ze świateł i jedno z płynów lub sygnał dźwiękowy.
Są to dwa zadania dla mnie.
Dobrze, światła mijania i płyn do spryskiwacza.
Dobrze, to będzie dobre, organoleptycznie. Płyn hamulcowy jest bardziej gorzki jak coś, nie? Bo wiem, bo sprawdzałem.
Moc jest z nami.
A ty cokolwiek widzisz, czy nie?
Prowadź mnie. Nie, nic.
Dobra, to złap mnie za... Nie, tak za rękę, nie za... No dobra, chodź.
Złap mnie za rękę.
No, dobra, szyba widzę otwarta.
Więc tak. Przede wszystkim radziłbym Ci odsunąć fotel. Więc wymacaj fotel. O, dobra. Pierwsze zadanie.
Dobra, Adrian, to ja tak...
Musimy sprawdzić, czy działają światła.
Gdzieś tu jest zapłon. Czekaj, chodź na chwilę jeszcze.
No.
Gdzie jest ten zapłon?
No i to jest... Dobra, powiem tak. Jest tam, gdzie w normalnych samochodach... Kurde. Połóż rękę na biegu.
No.
Wysuń środkowy palec do przodu. I trochę w dół ten palec. I trochę do przodu idziesz nim. Do góry, trochę do góry, do góry, do góry. O, tu, to jest ten guzik. I co mam teraz?
Dobra.
Czekaj.
Przyłożyć głowę do szyby.
Dobra, zaraz sprawdzę.
Masz głowę przy szybie?
No. Tak, to jest płyn do spryskiwaczy.
Masz mokrą głowę?
Nie jest to płyn hamulcowy.
Masz mokrą głowę?
Dotknij.
Dobra, <laughs> płyn do spryskiwaczy jest.
I teraz tak, światło.
<laughs>
<laughs> Niżej, niżej. I teraz, o, wyżej, tu, nie, niżej. <laughs> Niżej, powolutku, niżej, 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 niżej. O, to w prawo, w prawo, o, to.
O, dobra.
Dobra, i teraz ja ci pójdę.
Zobaczcie, się świecą.
Światła mijania mamy.
To był klakson radości.
I teraz tak, ja stanę za samochodem. Które lusterko regulujesz?
Lewe.
To teraz do góry troszkę. W prawo teraz. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra? Nie, za bardzo, za bardzo.
Jakie to jest durne po prostu. Po co my to robimy? Przecież on i tak nie widzi i ustawiał lusterka. Ja pierdolę.
Dobra, widzę Cię w dwóch lusterkach, czyli Ty byś też mnie widział, a nie jestem samochodem.
Ej, dobra, to idź jeszcze tylny spryskiwacz.
Ty, ale mi się nie chce tak bardzo pić. Teraz tak.
I słuchajcie, i teraz najtrudniejsza część, czyli bardzo powolna jazda, w miarę bez zatrzymania, jak dacie radę. No i pierdolnąć łuk w jedną i w drugą stronę.
<laughs>
I nikogo po drodze.
Adrian, liczę na ciebie.
Więc tak, Filip, najpierw jedziesz prosto.
Powodzenia.
Trzeba najpierw upewnić się, że jest bezpiecznie. Czyli muszę zobaczyć, czy nigdzie nic nie jedzie, a nikt nie stoi.
Jak dla mnie nikt nie stoi. Poza tym, że operator przed nami, ale on jest ubezpieczony. Na razie cały czas. Ja Ci powiem moment, jak będziemy skręcali w prawo. Powolutku, powolutku, powolutku. Teraz tak, delikatnie w prawo skręcaj, delikatnie w prawo, delikatnie. Skręcaj, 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 skręcaj. Zwolnij trochę, skręcaj, skręcaj. Mocno, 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 mocno. Mocno, mocno, mocno. I prostuj, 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 prostuj. Sprzęgło, hamulec.
Brawo!
Jej! Udało się?
Ale jak płynnie, jak szybko, stary! Ty nic nie widzisz.
Ja nie wiem, gdzie jestem, nie?
On naprawdę nie widzi, to jest szok.
Dobra, słuchaj, zatrzymaj się pół metra przed pachołkami, jesteś idealnie w polu.
I teraz tak. W kwadracie, słuchaj, piąteczka.
Tak.
Ja pierdzielę, ale dobrze.
Brawo!
Od tej pory możemy zdawać prawo jazdy nawet
Na ślepo.
Tak, brawo.
na ślepo. Tylko teraz tak, na półsprzęgle bym Cię prosił, dobra? Jeżeli nie jedziesz...
Dobra, ja jechałem na półsprzęgle, stary.
To było na półsprzęgle?
No.
Wydawało się zabójczo szybko. Będziesz musiał w prawo wykonywać zakręt dosłownie za pół metra powolutku już, nie?
No.
No dawaj.
Czy my już jedziemy?
Tak, jedziemy. I teraz tak. Powolutku, jeszcze troszkę do tyłu. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Powolutku skręcasz, ale powolutku. Troszkę bardziej, troszkę bardziej, troszkę bardziej. Skręcaj, skręcaj. Skręcaj w prawo cały czas. Dobra, zostaw taki kąt. Zostaw taki kąt. Dobra, jedź, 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 nie możesz zatrzymać, nie możesz zatrzymać.
Ja to jadę, no.
Jest, stoisz w miejscu.
Jadę, no przecież czuję sprzęgło, że jedzie.
Stoisz w miejscu. Stoisz w miejscu. Teraz, no dawaj. Dawaj, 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 gaz, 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 gaz. Prostuj troszkę, ale troszkę tylko. Dobra. I cały czas trzymaj ten kąt. Nie zmieniaj kąta. Nie zmieniaj kąta, nie zmieniaj kąta. Jedź, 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 bo nie jedziesz. Dawaj, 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 bo się zatrzymałeś. Prostuj, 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 prostuj. Całkiem wyprostuj na razie.
No.
Całkiem wyprostuj, dobrze.
Nie wiem, kurwa, gdzie jest całkiem wyprostowane.
Dobrze, dobrze. Jedź, jedź, w lewo jeszcze trochę pokręć kierownicą.
W lewo.
Tak? W lewo kręć, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. W prawo troszkę, w prawo troszkę. W prawo, nie przejmuj się. Wyprostuj, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. O tak. I jedziesz do końca. Ja ci powiem stop. Tylko nie rozpędzaj się. <laughs> Trochę w prawo kierownica, w prawo, nie w tą, nie w tą, nie w tą. O, dobrze. Jedziesz, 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 jedziesz. Jedziemy w dobrym torze. Teraz tylko trochę w prawo kierownica, czyli w moje, do mnie, tak? No i gaz, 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 bo stoisz w miejscu, stoisz w miejscu. O, teraz dopiero ruszyłeś. Jak nic nie zmienisz i trochę w prawo kierownicą, trochę w prawo. Powolutku jeszcze, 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 wolniej, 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 wolniej. Stop! Nie, za szybko.
No.
Jeszcze trochę. I stop. Dobra.
O kurwa, ale...
Mamy to.
Tak naprawdę...
Zdaliśmy?
Ja powiem tak, jestem w szoku, że to tak dobrze idzie. Okej, były tam zatrzymania tutaj do tyłu. Szczerze, zajebiście ci poszło.
Patrz. Jestem cały mokry aż po prostu, bo to ja widziałem, co się dzieje.
Ja też.
Ale, co jest najlepsze, Filip myślał, że jedzie. On jak miał pół sprzęgło, to myślał, że jedzie po prostu, a on stał w miejscu.
No.
On mówi, ty, ale jadę. Ja mówię, nie, nie jedziesz. On jadę, nie jedziesz, nie?
No, ja
Pozdrawiam serdecznie, zdałem egzamin z zasłoniętymi oczami, więc to oznacza, że jestem tym kierowcą, który uważa, że dobrze jeździ i naprawdę ma to potwierdzone nawet na ślepo.
A my jesteśmy w połowie odcinka i z tego miejsca chcę Was zaprosić na ikony motoryzacji.
Reliant Robin, samochód, którym Jeremy Clarkson w Top Gearze uwielbiał się wywracać. Ten samochód był produkowany od 1973 roku i to jest kluczowa data. Dlaczego? Ponieważ wtedy był szczyt kryzysu energetycznego i panowało wszędobylskie hasło małolitrażowo, tanio, jak najtaniej. Do tego stopnia tanio, że oszczędzano na wszystkim, nawet na ilości kół. Co więcej, oszczędzano tak bardzo, że nawet na bezpieczeństwie, ponieważ ten samochód nie ma karoserii wykonanej z metalu. On jest wykonany z włókna szklanego, z jednego kawałka. I to aż tak bardzo, że nie ma tutaj bagażnika, nie ma żadnych łączeń. Jest to jednolita bryła, a bagażnik to jest po prostu ta szyba.
Jak już wielokrotnie wspomniałem, w tym samochodzie oszczędzano na wszystkim, nawet na wnętrzu. No sami zobaczcie, tutaj nie ma kompletnie nic. No nawet te fotele są jakieś takie krótkie i okej, dobra, no dla mnie by pasowały. Ogólnie podsumowując, w cenie połowy normalnego samochodu dostajemy, patrząc po ilości kół, 3/4 samochodu. Ale tak serio, ten samochód naprawdę zapisał się w historii motoryzacji.
A może bym pojechał. No i w ten sposób chciałbym Was zaprosić do zajawki wywiadu. Taki tutaj pokażemy fragmencik i jak Was zaciekawi, ja mam nadzieję, że zaciekawi, to pełną wersję możecie obejrzeć na naszym kanale co czwartek o godzinie 15.
I śpisz sobie spokojnie, a nagle w odległości, nie wiem, 100 metrów przejeżdża rozpędzony tir, bo skracają sobie w ten sposób drogę. Mój cudowny wspólnik któregoś razu, jak mnie gdzieś tam opisywał, powiedział, że Przemo jest typem, który po prostu wstaje i robi rzeczy. No i rzeczywiście założyłem tę działalność, oczywiście później były problemy pod tytułem, kurde, człowiek w życiu nie był przedsiębiorcą, a tutaj nagle założył działalność i musi ZUS zapłacić, nie?
To były fragmenty rozmowy z gościem naszego kanału. Jeżeli chcesz zobaczyć cały wywiad i sprawdzić, jak nasza gwiazda poradziła sobie w rywalizacji z innymi na naszym torze offroadowym, wejdź na serię Rozmowy z Impulsem. Nowy odcinek w każdy czwartek o godzinie 15.
A naszym napędem, jak paliwo do tych maszyn, są partnerzy. A my wracamy do obecnej sytuacji, czyli do naszego egzaminu. Zapraszam.
Ja mu pomagam, a Filip nam losuje dwa zadanka, czyli co trzeba sprawdzić?
Dobrze, olej silnikowy po pierwsze, <laughs> a po drugie niech będą światła wsteczne.
Światła wsteczne.
Dobra, światła wsteczne.
Ja myślę...
Poczekaj, bo się musisz zmieścić tutaj. Hop, dobra, jesteś.
Dobra, mam.
I tak, musimy otworzyć maskę, ja nie wiem, gdzie ona jest, wiesz? Ale o, już dobra, widzę.
Dobra.
Schyl się tutaj niżej, niżej, niżej. O, dobra, bardzo pięknie. Zamykamy drzwi. O ty, kurde, jak to znaleźć?
Zaraz coś pomyśli.
Proszę pana, jak pan na egzamin przyjechał nieprzygotowany?
Proszę pana, ja się uczyłem na Skodzie Fabii.
Tutaj, tutaj, w prawo dawaj i do boku.
Gdzie?
Tu, czujesz tam pod palcami?
Nie, ale to chyba się nie rusza.
Mi się wydaje, słuchajcie, mogę wam podpowiedzieć, że dwa razy trzeba wajchę.
No. W mini.
Tak jest w BMW przynajmniej.
Dwa razy? No to dawaj z powrotem, <laughs> bo już pamiętasz.
Tak, zgadza się.
Dobra. Ja naprawdę nic nie widzę, nie? Żeby nie było.
A, no. Ale on sobie świetnie radzi, patrzcie.
Ja zawsze myślałem, że w telewizji kłamią, ale nie kłamią.
Dajesz do góry, dzielny jesteś.
Ty, a tu nie ma elektronicznego sprawdzania oleju jak w BMKach?
Ty, gdzie tu jest bagnet do sprawdzenia?
Ja nie wiem, gdzie jest kamera ani nic, ale wiem, że w niektórych BMKach jest poziom oleju sprawdzany tylko elektronicznie,
No.
Dokładnie.
więc jestem ciekaw, czy...
Dobrze, brawo.
Czyli musimy teraz grzebać w elektronice.
Nie, trzeba teraz w interfejsie poszukać poziomu oleju.
Ja pierdzielę.
Dobra.
Dobra, zamykamy.
Palce wszystkie zabrane?
Tak, zabrane.
No nie ma, no. Tylko nie złam fotela.
Ty, dobra.
A nie pamiętasz, jak sprawdzałeś samochód i złamałeś fotel?
<laughs> Nie będę mówił czyj nawet samochód. Dobra.
Dawaj, start niżej, niżej.
Zapłon.
Niżej.
Tu, o, tu, w prawo, nie, w lewo, w lewo.
To?
O, tak, no.
Na razie bez tego może.
Bez, no.
Dobra.
Kurde, <laughs> będziemy grzebać w komputerze.
Oho.
Panowie, czas egzaminu się kończy powoli.
Jest. Kluczyk pilot.
<laughs>
Daj kluczyki może, co?
A! Bez kluczyka to nie pojedziemy.
A to ja mam wiedzieć, czy osoba egzaminowana, proszę pana.
Schowałeś, zabrałeś kluczyki i się śmiejesz, no.
Mówili, że jest system bezkluczykowy, to tak się słuchałem.
Proszę.
Dobra, ale coś jak lewo, prawo teraz robię, coś się dzieje?
Nic się nie dzieje.
Dobra.
Chyba głośność to jest.
<laughs>
A może to jest dotykowy po prostu.
Może jest O Jezu, dotykowy. Nie, lewo, lewo, lewo. Tu, o, prosto, dobrze. Nie, nie jest dotykowy.
To nie jest dotykowy.
Teraz daj.
A może kierownicy?
Jezus, na kierownicy, o Boże.
Ja chciałem powiedzieć, że mój samochód na pewno ma olej i nie ma dlatego sprawdzania bagnetu, ponieważ na samochodzie nigdy się olej nie kończy.
Zepsułeś mi. Poczekaj, no.
A może trzeba jednak włączyć, bo on zapłon ma włączony, czy nie, Andrzej?
Tu będzie, patrzcie, no.
Lewo. A, tu.
A widzisz.
Czujesz gałkę?
Tak? <laughs> Czuję gałkę. O jak...
Teraz pokręć gałą.
Teraz ręka do góry, w lewo, w prawo znaczy się, ręka wyżej.
O.
Kręć.
Podnieś, podnieś rękę, puść to. W prawo, w prawo, w prawo, w dół, w dół.
Ja <laughs> myślałem, że to jakaś taka twarda gałka.
Ile jest czasu na sprawdzenie oleju? <laughs>
Pomiar tylko na postoju przy włączonym silniku. Czyli musimy włączyć silnik. Poziom oleju silnikowego. Okej!
Yeah, brawo!
Jest to... Okej!
Jest okej.
Najtrudniejsze za tobą, Adrian.
I światła wsteczne. Piękne! Działają! Ja się przeżegnam i zróbmy to.
To co?
Ja pierdzielę. Jedziemy.
O kurde, naprawdę nic nie widać.
No. Tak, stary, powolutku. Świetnie. I trzymaj takie tempo.
Dobra.
No, dawaj, dawaj, dalej do przodu. Pięknie. Możesz szybciej, bo mam jeszcze wiele metrów.
Powiedz, kiedy zaczną skręcać.
Jeszcze nie. Dobra, słuchaj, zwolnij troszkę.
No.
I w prawo teraz, powolutku. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trzymaj, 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 dobrze, trzymaj. Kręć, kręć teraz, kręć, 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 jeszcze, dobrze, jeszcze kręć, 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 do przodu, prostuj, jedź, jedź do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Lewo, lewo, lekko, lekko, jedziesz, jedziesz, stop!
O, panie!
Nie?
O, no, no, no!
No jak?
O, niezdane!
Zmieścił się? <coughs> Dawaj do przodu troszeczkę.
Wystaje za obrys.
To jest egzamin na 3.
Już.
Teraz jest git.
Dobra.
Mam wsteczny, mogę?
Masz wsteczny?
Czy mam wyprostowaną kierownicę, nie?
Tak, masz wyprostowaną. Jedziesz, jedź, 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 spokojnie. I w prawo, lekko, no dawaj, dawaj, tak, dobrze, trzymaj to, trzymaj, trzymaj, do lewo, lewo troszkę, trzymaj, lewo, lewo bardziej.
Dobrze, jeszcze bardziej lewo, bardziej, bardziej, bardziej.
No.
Nie, w prawo, w prawo, w prawo.
A.
Tak. Dawaj, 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 dawaj.
Mówię, jak kręcić kierownicą, nie? Jakby.
No, w prawo kręć, w prawo.
Na maksa mam.
Tak, dobrze. To gazu właśnie teraz.
I co? Bo nie widzę nic.
Dobrze, dobrze, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, wyprostujemy. Jeszcze nie, jeszcze nie. I prostuj, prostuj.
Jeszcze?
Pięknie, tak jest dobrze.
Nie wiem, czy jadę, czy nie.
Jedziesz. Stary, świetnie jedziesz.
Dawaj.
Dobrze, trzymaj, trzymaj. Jedziemy cały czas prosto.
Ale ruszam się, czy stoję w miejscu?
Cały czas się ruszasz, cały czas się ruszasz, świetnie. Trzymaj tak jak ty, dodaj gazu. Gazu. Nie, jeszcze nie, cały czas się toczy. Gaz, gaz. Aj, teraz stoi. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wolno, stój, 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 stój! Perfekcyjnie.
To było perfekto.
Stary!
Tyryryryry. Ty, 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 ty.
Dobre! Świetnie, gratulacje, naprawdę.
Dziękuję panu bardzo, dziękuję.
Ale to jest stresujące tam w środku.
Mam nadzieję, że nie zgniotłem mikrofonu. A jeżeli tak, to przepraszam producentów. Chciałem powiedzieć, że to był najłatwiejszy egzamin w moim życiu, ponieważ go zdałem.
Dobra, co mam robić? Adrian, losujesz nam zadania.
Światła drogowe.
Co to jest? Nie wiem, ja nie muszę wiedzieć, ja muszę tylko zrobić to, co on mi powie.
Nie wiemy, ani nie, właśnie nie mijania, tylko drogowe, więc musicie się domyśleć. No jeżeli nie, no to oczywiście egzamin jest niezdany, ale drogowe sprawdzamy. I jeżeli chodzi o płyny, to sprawdzimy sobie płyn hamulcowy. A co?
To co, otwieramy maskę, tak? Filip? Filip?
Tak.
No, a pomożesz mi?
No ale to mów, co chcesz. <laughs> Ja jestem, wiesz.
Sprawdzamy płyn hamulcowy.
No dobra, czekam.
No.
<laughs> Ja czekam na twoje polecenia.
No to pokaż mi, jak sprawdzić płyn hamulcowy.
No musisz maskę otworzyć.
No i jak to mam to zrobić? A dobrze idę?
Do samochodu. Dobrze idziesz, tak. Pięknie ci idzie. Chodzisz, otwierasz maskę. Niżej, niżej, głębiej.
Coś ciknęło.
Nie, nie, w prawo, w prawo, w prawo, tu, no. Dwa razy, dwa razy. Jeszcze raz.
A, dwa razy, tak?
No.
A, dobra. Gdzie to jest?
No.
Ty, bo to jest ciepłe, to ja się boję dotykać.
Poczekaj.
No to świetnie. Trzech chłopów próbuje, w tym jeden ślepy, sprawdzić płyn hamulcowy w mini, nie?
No może trzeba jakoś osłonę zdjąć, kurde. Ja pierdzielę.
Zobacz.
A Andrzej ma to...
Mówię, że spokój, a ja wiesz, nim nie jeżdżę, nie?
I Andrzej ma dotknąć to? Nie wiem, to chodź.
Oczy Filipa niech, dotknie, a oczy Filipa niech sprawdzą.
No. Dobra.
Chodź. I tutaj musisz przez tą szparę jakimś cudem przecisnąć rękę i tam bardzo, i niżej, w dół, w dół. Tu głęboko i tam dość głęboko.
Tak, mam.
Masz? Dobra.
Chyba co? Jak ktoś tam może cośkolwiek dolać?
Ja bym chciał dodać, że to są samochody projektowane dla kobiet, w ogóle nie jakby nie kategoryzując, ani nie umniejszając, ale jeżeli coś jest tak bardzo schowane, to nie jest wina kobiet, że nie mogą znaleźć ani dolać płynów, tylko po prostu wina producenta, który specjalnie chce, <laughs> żeby ktoś przyjechał i to wymienił.
Ujebane. No. Tak.
Jest poziom, tak jest.
<laughs> Jest poziom.
Myślałem, że będziemy trzymać jakiś pion, ale może być tak, że poziom.
A, dobra, zamknąłeś.
O no, włącz zapłon.
Ale ja... Czekaj.
Tutaj, dobrze masz, no, tu.
Tak?
Tylko nie odpalaj go, zapłon wystarczy, nie?
A, dobra.
Nie chcę być przejechany. Okej, jest zapłon, włącz mijania, czyli tam przekręć te tutaj mijania są włączone.
Dobra.
Dobra, są włączone mijania, to włącz drogowe, czyli daj długimi po prostu. Dobra, prawy jest, a lewy? Puść, puść. W sensie wyłącz drogowe.
Puściłem.
Dobra, no jest, są obydwa.
Co?
Mamy.
O Jezus, teraz trzeba pojechać.
Spójrz na stronę lusterka.
Ale przenieść.
To tak, nie ruszaj głową.
Tak.
Dobra. Czekaj. Dobra, daj trochę w dół.
To jest inna technologia.
Trochę w dół.
W dół?
W dół, no. Prawe lusterko.
A ja nie wiem, które mam włączone.
Masz taki dzyndzel w prawo, lewo, no to w dół trochę.
Prawe mam, tak. W dół.
Jeszcze, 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 jeszcze. Okej, dobra, troszkę w górę. No, w górę troszkę.
Jeszcze.
I teraz drugie, poczekaj. Ustaw głowę. Dobra.
Dzyndzel.
Dobra, w dół. Jeszcze w dół. I w lewo.
I co jeszcze w lewo?
I jeszcze w lewo, no. Jeszcze musisz.
Co jeszcze muszę ogarnąć?
No nie mogę ci, bo to nie mogę ci aż tak podpowiedzieć chyba, no.
Możesz, jesteśmy ze mną.
Okej, no to ręcznie <laughs> musisz spuścić. Teraz jedziemy, ale bardzo wolno jedziemy, ale to dobrze, że wolno. No jedź sobie, trochę zaraz się zatrzymamy. Więc jedź, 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 jedź. Jedź, bo stoimy.
Co ty gadasz?
No.
Jezu, w mojej opinii jedziemy.
No to jest tak dziwne to jest, nie? To mi się tak wydawało, bo to silnik wibruje, jak się teraz sprzęgło trzyma, no jedziesz, możesz jechać, jedziemy teraz, no.
No.
Jedziemy, jedziemy, dobrze.
To ja jadę bardzo szybko.
Nie, wolno jeszcze jedziesz, dobra.
Jadę mega szybko.
Zacznij troszeczkę delikatnie skręcać w prawo, delikatnie. Dobrze, dobrze. Skręcaj mocniej w prawo. Nie, dobra, wystarczy. Wystarczy. Mocno w prawo. Mocno w prawo, mocno w prawo. No, mocno w prawo, mocno, prostuj. Prostuj, ale jedź. Dobrze, dobrze, dobrze. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
No. Prawo.
No. I jedź, jedź do przodu. I prosto, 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 prosto. Teraz prosto. Prosto, prosto. I stop, stop. Udało się.
Obsrałem się w pewnym momencie, jak mówisz prosto. <laughs> Co?
Uf, zgasł. <laughs> Zgasł ci.
O,
A.
Nie wiem, co zrobiłeś.
Nie, to jest start stop.
a nie.
Aha, to start stop jest.
To system start-stop na pewno.
Start stop.
Tak, to był start stop, no.
No start stop, ja nic nie kliknąłem. Już jak?
No dobra. To a można ze start-stop jeździć na egzaminie?
Oczywiście.
No prawda.
No.
<laughs>
Dobra, jestem na wstecznym już. No.
No, jedź powolutku.
Ruszyłem.
Jedź, no. Jedź sobie. No na razie prawie nie jedziemy, wiesz? Musisz jechać.
Ja mam wrażenie, że zasuwamy masakrycznie.
<laughs> My stoimy w miejscu, Andrzej.
Co ty gadasz?
No, dobra, teraz ruszyliśmy, ale wolno jedziemy. No, teraz delikatniutko w prawo, ale mocniej w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Jedź, dobra, już teraz nie. Dobra, trochę w lewo trochę. No, dobra, w prawo. W prawo. Dobrze, jedź. W lewo, lewo, lewo.
No, dobra, w prawo, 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 mocniej. Dobra, lewo, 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 lewo. Dobra, prawo, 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 prawo.
Jeszcze?
Tak, jeszcze, no. Dobra, w lewo, w lewo. Dobra,
Left and right, left and right.
prosto, prosto jedź. Jedź prosto, no jedź do tyłu.
Tak?
No, do tyłu, po prostu do tyłu.
Udało się?
No ale jedź, tak, tylko jedź do tyłu.
A jadę?
No jedziesz, bardzo wolno, ale jedziesz.
Jezu, ja mam wrażenie, że naprawdę jadę z 15 na godzinę.
Kurde, nie widzę tych słupków z tyłu. No jedzieć, no.
Bardzo wolno jedziemy?
Tak, bardzo wolno. Trochę w prawo. W prawo, bo trochę zboczasz w lewo. Prosto, prosto, ale jedź, bo stoimy.
Prosto, dobra. Tak?
No.
Jezu, nie mam zielonego pojęcia, czy ja jadę. A teraz jadę?
Nie, stoimy, cały czas stoimy.
Co ty gadasz?
No. Teraz jedziemy, no. Dobra, jedź prosto. Prosto poczekaj, teraz bądź gotowy na zahamowanie. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. A jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. A troszeczkę dosłownie, tak z pół metra. Dobra, jest git, stój.
Ja pierdolę, ale to jest szalone.
Ale wszyscy w trójkę nie walnęliśmy w nic.
To jest po prostu jakaś masakra. My naprawdę tyle razy staliśmy w miejscu?
No.
Ja miałem wrażenie, że ja jadę tak szybko.
Hello everyone, I'm very fast.
O Boże! I to tak spokojnie.
Wiesz co? Najgorsze było to, że masz pół sprzęgło, myślisz, że jedziesz, a stoisz.
Wow. Tak.
To jest lekcja nauki fizyki, a że to mój konik, to właśnie czuć przyspieszenie, a prędkości nie czuć. Ziemia leci jakieś, nie wiem, 300 tysięcy kilometrów. No nie, przesadziłem.
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
<laughs> Jakieś kilka tysięcy kilometrów na godzinę, a co czujemy, że lecimy?
Panie.
No pewnie, że czujemy, bo to jest impuls, nie?
Jest.
A,
Jaka tu jest merytoryka, ile tu jest wiedzy!
no.
Podsumowując, trzech panów zatrudniam do siebie do ośrodka, bo są zaje fajni. Poradzili sobie, bo informacje, które przekazywali, były na tyle precyzyjne, że uczestnicy, którzy nic nie widzieli, dali sobie, myślę, że bardzo dobrze radę.
No i jestem zaskoczony, bo nikt nie przegrał, <laughs> nikt nie wygrał. Da radę bez zmysłu wzrokowego. Sam muszę spróbować, jestem ciekawy, jak mi pójdzie. Przy dobrej zabawie czas szybko leci. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym wystąpi Patrycja Wieja, zwyciężczyni projektu Lady pierwszej edycji. Pamiętacie? Ja pamiętam. Miłego dnia, czy czego tam, kurwa.